Załoga zespołu Skoda Castrol BP Rally Team Leszek Kuzaj i Craig Parry jadąca Skodą Fabią Super 2000 wystartowała w Krause 38. rajdzie Elmot. Polsko-brytyjski duet po uzyskaniu najlepszego czasu na piątkowym odcinku testowym w dobrych nastrojach ruszył do walki. Leszek nie krył radości z faktu, że może tu startować.
Fajne, fajne trasy, fajne, lubię to miejsce i fajnie by było być na podium.
Craig Parry był bardzo zadowolony z pracy wykonanej podczas zapoznania.
It's the first time I compete on Elmot Rally due to various reasons, but I mean, we had a very good recce.
To mój pierwszy rajd Elmot, ale nie powinno to w żaden sposób wpłynąć na wynik, ponieważ zrobiliśmy bardzo dobry opis. Leszek Kuzaj przyznał, że odcinki specjalne są bardzo wymagające.
Dawno nie wygrałem, zawsze coś stawało na przeszkodzie ostatnio. Rajd jest ciężki, to jest szybki, bardzo ciężki rajd. Po zimie jest bardzo dużo piasku w tej chwili.
Craig Parry nie ukrywał faktu, że walka będzie bardzo trudna.
The stages, some are quite tricky.
Odcinki są bardzo zdradliwe i bardzo szybkie.
I mean, also because they're quite fast, especially the second stage today is very dirty and the dust in some places, a lot of gravel, so we need to be a little bit careful there.
Szczególnie drugi odcinek dzisiejszego dnia jest zapiaszczony. Jest na nim bardzo dużo miejsc z naniesionym szutrem. Będziemy musieli na tym odcinku bardziej uważać. Na 6-kilometrowej próbie otwierającej zmagania załoga uzyskała trzeci czas, tracąc jedynie 1,5 sekundy do zwycięzców. Kolejny odcinek specjalny nie ułożył się jednak po ich myśli i na skutek defektu układu kierowniczego osiągnęli metę z szóstym rezultatem i stratą niemal pół minuty do zwycięzców.
Zostałem bez kierownicy. Została mi kierownica w rękach na poskoku. Udało mi się wyhamować i nie trafić w mur. No ale to wszystko, straciłem tam po prostu masę czasu. Założyłem źle krzywo kierownicę. I tak musiałem dojechać do mety, ale ta naprawa mi chwilę zajęła, więc podejrzewam, że to jest ta strata właśnie.
Ostatecznie pierwszy dzień rywalizacji załoga ukończyła na trzecim miejscu ze stratą 36,4 sekundy do liderów, ale 10 punktami dorobku w klasyfikacji Mistrzostw Polski.
Próbowałem gonić, ale no, w czwartym odcinku przesadziłem, musiałem cofać, straciłem bardzo dużo czasu. I dałem sobie spokój, bo uznałem, że to nie jest dzisiaj mój dzień, za dużo rzeczy się dzieje. I było jeszcze parę drobnych innych rzeczy, o których nie chcę mówić.
Cieszy fakt, że Leszek Kuzaj ma całą rzeszę wiernych fanów.
Przyjeżdżam na rajdy tylko po to, żeby oglądać Leszka, bo od zawsze tutaj jesteśmy dla Leszka i miejmy nadzieję, że jutro będzie na pierwszej pozycji.
Ostatecznie załoga Leszek Kuzaj i Craig Parry zajęła trzecie miejsce w rajdzie z dorobkiem 30 punktów. Tym samym zajmuje trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski.
Myślę, że też na początku nie byłem do końca taki, jak być powinienem. Czym dalej w głąb rajdu, tym było lepiej. Mam nadzieję tylko, że to zaowocuje w dalszej części sezonu i przyniesie pożądany efekt.
Cały zespół czeka już z niecierpliwością na kolejną rundę mistrzostw, która odbędzie się między 14 i 16 maja w okolicach Trójmiasta.